Niesamowite widowisko, wydarzenie, mecz reprezentacji Polski w piłce nożnej niewidomych. Mało kto, kto nie wiedział w ogóle o tym, że niewidomi potrafią tak świetnie grać w piłkę, nie był zaskoczony tym świetnym poziomem opanowania piłki przez tych zawodników, więc myślę, że warto było dzisiaj przyjść wcześniej i zobaczyć, jak pięknie można ten sport uprawiać.
Dla tych 10 czy 20 minut spędzonych tutaj można pracować rok, dwa, trzy, po to, żeby przyjść tutaj i zagrać na tak pięknej arenie.
Ja mam ogromny szacunek za tą wiarę i za to chęci, które oni posiadają. Naprawdę wielu z nas pełnosprawnych mogłoby się uczyć tego.
Ten mecz był zupełnie wyjątkowy właśnie z racji tego, że mamy tydzień akcji CAFE, w związku z czym, tak jak na każdym stadionie, wniesiony był baner dostępności do stadionów, który CAFE prezentuje. W szpalerze dzieci, które wyprowadzały piłkarzy, były również dzieci niepełnosprawne, także na wózkach inwalidzkich.
Organizacja CAFE przyznała nam nagrodę za stałe i konsekwentne zaangażowanie się naszego klubu w sprawy osób niepełnosprawnych. Jesteśmy z tego dumni i serdecznie zapraszamy osoby niepełnosprawne na nasze mecze Lechii Gdańsk.